W mleku występuje, pobudza znowuż wydzielanie kwasu solnego w żołądku. Tak więc ja mleka nie polecam. Bardziej skoncentrować się na tym, żeby właśnie wyeliminować produkty nasilające, powodujące tę zgagę, a nie później już działać tak objawowo, że tak powiem, przy pomocy mleka. Kolejny mit dotyczący łagodzenia objawów refluksu, takich jak na przykład właśnie ta zgaga, to jest mięta. Otóż mięta ogólnie, jak to się mówi, dobrze działa na żołądek, ale ona zmniejsza to ciśnienie dolnego zwieracza przełyku, czyli ona otwiera tę drogę dla treści pokarmowej z żołądka do przełyku, więc mięta niekoniecznie. A już najgorzej to by była jakaś czekolada mleczna miętowa, <laughs> prawda? To już absolutnie, absolutnie nie. Kolejny problem, jaki się pojawia przy refluksie, to są leki. Bo na refluks mamy zarówno leki takie bardziej specjalistyczne na receptę, jak i te bez recepty. Ja przygotowałam tutaj takie krótkie opracowanie dotyczące trzech grup leków, które są stosowane przy refluksie. Pierwsza grupa to są leki alkalizujące, które skutecznie i szybko łagodzą objawy refluksu, a ich działanie polega na zobojętnieniu kwaśnej treści obecnej w przełyku, właśnie na skutek zarzucania oraz pokrywaniu błony śluzowej warstwą ochronną. I co ciekawe, nie ma dowodów na to, że, te, że leki z tej grupy zmieniają długotrwale przebieg choroby, czyli mamy działanie tylko tu i teraz. I do tej grupy możemy zaliczyć wszelkiego rodzaju takie mleczka, które można dostać w aptece. Te leki można nabyć bez recepty, są na ogół dobrze tolerowane, jednak nie należy zapominać o możliwych działaniach niepożądanych, takich jak biegunka, głównie w przypadku stosowania soli magnezu, zaparcia, właśnie sole glinu, czyli te mleczka przede wszystkim, zwiększaniu poziomu sodu z ryzykiem przewodnienia, które jest szczególnie niebezpieczne u osób z chorobami wątroby lub serca, i kumulowaniu magnezu u osób z chorobami nerek. Tak więc lepiej um, musimy się też obserwować, co, czy nie mamy jakichś skutków właśnie ubocznych po stosowaniu tego rodzaju leków. Drugą grupę stanowią leki prokinetyczne i one mają inne działanie, bo tamte neutralizowały kwas solny, a te zwiększają napięcie dolnego zwieracza przełyku, pobudzają perystaltykę przełyku oraz przyspieszają opróżnianie żołądka.
<clears throat> Te tabletki przyjmuje się przed posiłkami, aby zapobiec występowaniu dolegliwości pojawiających się zwykle po jedzeniu. Pełen efekt leczenia osiąga się dopiero co po kilku tygodniach stosowania leków, ale niestety one też powodują objawy niepożądane, różne dla różnych leków. W każdym razie możemy się spotkać z biegunką, z skurczowymi bólami brzucha, zaburzeniami rytmu serca, sennością i drżeniem mięśniowym. Trzecia grupa leków to leki zmniejszające wydzielanie kwasu żołądkowego. One biorą udział w neutralizowaniu objawów i w gojeniu zmian zapalnych przełyku. Pomagają hamować wydzielanie kwasu solnego w żołądku. Dzięki temu dochodzi do zmniejszenia zakwaszenia zawartości żołądka i w konsekwencji mamy mniejszą ilość zarzuconego kwasu do przełyku. Obecnie uważa się, że leki zmniejszające wydzielanie kwasu żołądkowego są podstawowym elementem leczenia u większości chorych, także one są coraz bardziej popularne i są bardzo dostępne. Jednak i one nie są wolne od objawów ubocznych. Przede wszystkim mogą one dotyczyć osób w starszym wieku, chorobami serca i płuc. I do tej grupy leków należą lanzoprazol, pantoprazol, famotydyna na przykład. Jeżeli ktoś stosuje, to dobrze zobaczyć, jak organizm funkcjonuje, czy właśnie doszło do tych skutków ubocznych, a może lepiej jest właśnie poprzez samą dietę, styl życia. Z żołądka treść pokarmowa zakwaszona przechodzi do dwunastnicy. I tu się dzieje coś niesamowitego, ponieważ treści silnie kwaśnej, wręcz żrącej, treść pokarmowa zmienia swoje P H i staje się zasadowa. Jeżeli będzie nam przechodziła zbyt dużo kwasu solnego, przejdzie nam do dwunastnicy, to zaczynają się te same problemy, co w przypadku przełyku, czyli mogą się pojawiać jakieś nadżerki. Co się dzieje w samej dwunastnicy? Otóż w dwunastnicy treść pokarmowa miesza się z żółcią produkowaną przez wątrobę. Żółć umożliwia trawienie tłuszczu oraz sokiem trzustkowym produkowanym przez trzustkę. W dwunastnicy dochodzi do trawienia zarówno białka, tłuszczu, jak i węglowodanów. Można powiedzieć, że tłuszcze są trawione praktycznie na każdym etapie, natomiast węglowodany, pamiętamy, że to była jama ustna na początku, w, w żołądku praktycznie węglowodany się nie trawią, białko natomiast dopiero w żołądku było trawione, a teraz w dwunastnicy wszystkie te trzy składniki. Co może się stać z dwunastnicą? Może pójść nie tak. Może się pojawić choroba wrzodowa, tak samo jak w przypadku żołądka.
Tu bardzo duży wpływ na to, co się dzieje w dwunastnicy, ma wątroba, więc jeżeli mamy problemy z wątrobą, to też będziemy mieć pogorszone trawienie oraz choroby trzustki. Jeżeli mamy problemy z trzustką, to też może dochodzić do pogorszenia trawienia. Głównym dolegliwością związaną z pracą dwunastnicy jest właśnie choroba wrzodowa. I jak się dzieje, skąd ona się bierze? Raz, że możemy, może ona być, powstać w wyniku zakażenia Helicobacter pylori. Dwa, tak jak mówiłam wcześniej, kwas solny z żołądka przedostaje się do dwunastnicy, a dwunastnica już nie jest tak chroniona jak żołądek i zaczynają się nadżerki. Stres, to istotny czynnik, alkohol, palenie tytoniu. I tutaj jeszcze jest hasło żółć, to jeżeli treść z dwunastnicy przedostaje się do żołądka, żółć bierze udział w powstawaniu wrzodu trawiennego. I bardzo, bardzo ważne hasło N L P Z. Niesterydowe leki przeciwzapalne i inne leki. Niesterydowe leki przeciwzapalne to też są leki typu A P A P czy ibuprofen dostępne bez recepty. Ja akurat przeszłam leki takie jak kortykosteroidy, wymienione tutaj, cytostatyki, brałam jeszcze cyklosporynę, właśnie metotreksat i faktycznie tak mają takie działanie, że sprzyjają powstawaniu wrzodów, <laughs> ale też i zgagi, więc to sama na sobie akurat poznałam. Co jest istotne, to też czynniki genetyczne, takie jak grupa krwi zero. Przy, choroba, przy chorobie wrzodowej dieta jest bardzo podobna do tego, co robiliśmy w refluksie, czyli staramy się, żeby było jak najmniej produktów podrażniających przewód pokarmowy, takich właśnie jak kawa, alkohol. Jeżeli mamy problem, znaczy czujemy, że na przykład po zjedzeniu, powiedzmy, kaszy gryczanej, bo mamy bolesności, to znaczy, że powinniśmy też zwrócić uwagę na ilość błonnika w naszej diecie. Może trzeba ograniczyć tę ilość, może trzeba lepiej przeżuwać pokarm, a na pewno przeżuwanie, tak jak wcześniej mówiłam, jest szalenie istotne. Um, Może trzeba zwrócić uwagę też i na temperaturę produktów, żeby one nie były zbyt zimne, ale też zbyt gorące też nie powinny być. E, Najlepiej w takiej temperaturze umiarkowanej. Czy możemy sobie pomóc suplementacją? Jak najbardziej. Składniki mineralne zawarte w Power Mins biorą udział w odpowiednim utrzymaniu właśnie tego P H.
Koenzym Q dziesięć chroni przed wrzodami, tak samo Green Care, gdzie mamy lucernę, ona też chroni przed wszelkiego rodzaju nadżerkami, neutralizuje to negatywne działanie kwasu solnego. Więc jeżeli mamy taki styl życia, że jesteśmy w stresie, że nie wiem, palimy papierosy, jeżeli pojawia się, pojawiają się u nas problemy takie jak właśnie jak zgaga czy choroba wrzodowa, jak najbardziej suplementacja tutaj jest wskazana. W dwunastnicy zaszło już takie, powiedziałabym, bardzo dokładne trawienie, ale to trawienie zachodzi dalej jeszcze w dalszych etapach, odcinkach jelita cienkiego. Tam się pokarm miesza z sokiem jelitowym, który jak już po tym trawieniu to już jest piękne nasze wchłanianie. Wchłanianie zachodzi przede wszystkim, znaczy inaczej, wchłanianie jest zarówno w jelicie cienkim, jak i w jelicie grubym. Co może tutaj pójść nie tak? Wszystko, co jest związane z trawieniem i wchłanianiem, czego konsekwencje mogą być wzdęcia, zaparcia, biegunki czy też rozwolnienia. Wzdęcia są coraz częstszą, częstszą przypadłością. To, że produkujemy gazy, jest absolutnie naturalne, jest to normalne, ponieważ gazy powstają w wyniku procesów trawiennych zachodzących między innymi przy udziale bakterii. I tylko pytanie jest, bo tutaj jest takie hasło gazy w przewodzie pokarmowym i mamy, że mamy cały skład i na końcu inne, na przykład siarkowodór.